Cześć, tutaj Ziomek Explorator i dzisiaj będę zwiedzać opuszczoną lokomotywownię Płaszów. Zaczniemy sobie tutaj od wagonów. Wagony tutaj są bardzo zniszczone, jak zresztą widać. Wszędzie w podłodze są dziury. Ale to nie jest dla mnie jakiś większy problem. Tutaj są drzwi, tam przejścia tak z tego wagonu nie ma, więc będę musiał wejść do niego. Tylko z której strony? Dobra, przedrę się przez te krzaki tutaj. Postaram się o, odsadzić. Okej, następne wagony. Tutaj jeszcze gorszy stan podłogi, więc muszę uważać. Okej. Tutaj podłoga jest, jest lepsza, w lepszym stanie. O kurczę. Jakieś pomieszczenie. Ło, toaleta. Teraz wyjdę z tego. Drzwi zamknięte na kłódkę. Okej, znalazłem drugie wejście. Tym razem drzwi są otwarte. Podłoga w o wiele lepszym stanie. Sam wagon w ogóle w o wiele lepszym stanie. Tam jeszcze widzę coś.
Co przykuwa moją uwagę. Oczywiście zaśmiecone wszystko. Dobra. Tu jest jeszcze jeden wagon. Wejście do niego jest strasznie zarośnięte, ale się opłaca. Można spróbować. Tutaj jest kompletnie zniszczony wagonik. A tutaj jest zadbany. Albo jednak nie. O kurde. Muszę omijać te drewniane konstrukcje. Cały nadpalony. Praktycznie popiół. Dobra. Siedzenia. Pomieszczenie. Okej. Myślę, że to będzie ostatni wagonik. Jeszcze tamte. Przechodzimy do, z tego co wiem, parowozu. Kurczę. Tutaj nie ma co zwiedzać. A tutaj muszę uważać, tam są działające zakłady. Dobra. Ostatni wagonik. I idę do parowozu. Okej, wchodzę do następnych wagoników bardziej zarośniętych, chyba dawno nieodwiedzanych. Ten tu jest w zdecydowanie lepszym stanie, chociaż i tak podłoga jest zawalona. O kurczę. Tutaj strasznie zawalona. Dobra. Teraz trzeba przejść. Okej. Tu zobaczcie. Tu już są ostatnie wagony. Przechodzę do parowozu. Okay. Teraz przejdę do parowozu po tej drabince. No tutaj też nie najlepszy stan, ale nie kręci się niestety. Nie tak jak na żegludze się, że ster dalej działał. A strasznie krucha podłoga. Zawala się.
Kable. To są kable? Nie wiem, chyba nie. Tutaj jest. Okej, ja zobaczę, czy do parowozu da się tam dalej wejść, bo tutaj była taka interesująca drabina. O, tutaj jest chyba bardziej zachowany lepiej. Do tego nie wchodzę. Yy, tutaj do transportowania chyba, ponieważ się nie da. Taki słaby stan, stan, stan techniczny. No to się wpakowałem <laughs> teraz. Muszę zejść, ponieważ tam zbytnio przejścia nie ma. Nie wiem, co ja myślałem. Myślałem, że będzie przejście, ale nie było. Dobra. Tutaj jest drabinka. Ciekawa ta drabinka. Ale okej. Wow. Tutaj uważać, bo zawalona podłoga. Dość nieźle zachowany. Mm. Co ja mogę powiedzieć? Na pociągach się kompletnie nie znam. Więc nie będę tu tłumaczył nic. Tak mi się zresztą wydaje. No to co? O, pociąg. Wydaje mi się, że ja już będę kończył nagrywać. Tak. No to co? Wydaje mi się, że to jest na tyle i widzimy się na kolejnym urbexie.